Chris Batts doświadczył w życiu ogromnego odrzucenia ze strony swojej matki, która go porzuciła. To uczucie i inne doświadczenia doprowadziły go do najczarniejszych myśli, ale Bóg miał inne plany co do niego. Oto jego historia. W wieku 15 lat myślałem, że jestem już dorosły. Czułem, że wiem wszystko, że mogę sam o sobie decydować. Nikt nie musiał mi mówić, co mam robić. Byłem gotowy na życie. Zostawałem poza domem tak długo, jak chciałem. Wracałem, kiedy mi pasowało. Wydawało mi się, że jestem niezależny, wolny, ale ta wolność miała swoją cenę. Zaczęły się zaległości w szkole. Nie skończyłem jej. Na zakończenie szkoły siedziałem na trybunach, obserwując, jak inni dostają swoje dyplomy, podczas gdy ja nie miałem nic. Moi znajomi robili postępy, zdobywali pierwsze mieszkania, domy, samochody. Mieli wsparcie rodziny, które dawały im ten mały impuls, by ruszyć naprzód, a ja walczyłem, by zdobyć $200 miesięcznie. Jeździłem autobusem, czując wstyd, że nie mogłem sobie pozwolić na więcej. Ten wstyd przerodził się w coś gorszego – depresję. Zaczęło się od uczucia samotności, które towarzyszyło mi od dzieciństwa. Próbowałem uciekać, najpierw w leki, potem w alkohol. Codziennie piłem syrop na kaszel, który miał działać jak lek na moje problemy, ale tylko pogarszał sytuację. Potem przerzuciłem się z powrotem na alkohol, ale to też nie pomogło. W końcu zacząłem próbować różnych rzeczy, by tylko zapełnić pustkę. Dorastałem bez nikogo, na kim mógłbym polegać. Matka, która miała szansę na karierę modelki, nie chciała mnie. Wyrzuciła mnie do śmietnika, gdy miałem zaledwie 6 miesięcy. Znaleziono mnie przypadkiem. Sąsiad usłyszał mój płacz, kiedy wyrzucał śmieci. Zamiast matki to babcia mnie wychowywała. Ale brakowało tej prawdziwej miłości i wsparcia, które daje rodzina. Rodzina, którą miałem, wydawała się nie chcieć, abym odniósł sukces. Kiedy miałem już dosyć, poszedłem na stację kolejową. Stałem tam, licząc mijające mnie pociągi. W głowie miałem tylko jedną myśl. Wybrać czas, miejsce i po prostu wskoczyć. Myślałem, że to rozwiąże moje problemy, że cokolwiek czeka mnie po drugiej stronie, nie może być gorsze niż to, co czułem w tym momencie.
Ale wtedy, w ostatniej chwili, skontaktował się ze mną jedyny przyjaciel, który wiedział, przez co przechodzę. To nie była wielka rozmowa, to nie było magiczne rozwiązanie, ale ten kontakt wystarczył, żeby mnie zatrzymać. Byłem wtedy w dość ciężkim stanie. Wydawało mi się, że wszyscy wiedzieli, co planuję. Kiedy wychodziłem z domu, miałem poczucie, że ktoś za mną idzie. Znalazłem się jakieś 3 metry od torów kolejowych, gotowy na skok. Kiedy usłyszałem zbliżający się pociąg, pomyślałem, oto mój plan. Ale nagle zorientowałem się, że ktoś za mną jest, ktoś się zbliża, a ja czułem, że teraz muszę wymyślić coś zupełnie innego. Był to mój przyjaciel. Wsiadłem do jego samochodu, a wtedy zadzwoniła moja matka. Nie rozmawiałem z nią od lat. Co za czas, żeby dzwonić, kiedy właśnie planowałem odebrać sobie życie. Przez chwilę myślałem, że może dzwoni, żeby przeprosić. Może to zmieni wszystko. Okazało się jednak, że miała inne plany. Powiedziała mi, że to moja babcia dała jej mój numer, bo pytałem o nią. A potem usłyszałem te straszne słowa. Nie jesteś moim synem. Nie chcę cię. I rozłączyła się. Patrzyłem na telefon w szoku. Wtedy go wyrzuciłem przez okno. Poczucie odrzucenia i bólu było zbyt silne. Widziałem, jak mój przyjaciel mnie obserwuje. Czułem, że wszystko jest bez sensu, więc po prostu otworzyłem drzwi i wyskoczyłem z samochodu. Głowa uderzyła o beton. Leżałem tam, myśląc, że to wszystko jest bez sensu, a ból fizyczny ledwie docierał do mnie. Próbowałem się podnieść, ale każdy ruch był jak walka. W mojej głowie pojawiały się dziwne myśli, jakby ktoś mówił mi, żebym przestał, żebym nie próbował więcej. Walczyłem z tym uczuciem. Próbowałem podciągnąć się na nogi, ale siły mnie opuszczały. Wtedy spojrzałem na ziemię i zobaczyłem swoje ciało leżące tam. Byłem przekonany, że mój umysł płata mi figle.
Nagle wszystko wokół mnie zaczęło zwalniać. Kolory stały się intensywne i niewyraźne. Pamiętam, że w tym momencie poczułem coś dominującego, silniejszego niż cokolwiek, co kiedykolwiek doświadczyłem. Wiedziałem, że to Bóg. Jego obecność była nie do pomylenia. Czułem ją całym sobą. W mojej głowie pojawiły się pytania, które natychmiast otrzymały odpowiedzi. Kim jesteś? Usłyszałem. Jestem Bogiem. Jestem prawdziwy. Potem przyszły kolejne odpowiedzi. Aniołowie są prawdziwi, są darem ode mnie. Byłem sceptyczny, nie wierzyłem w anioły, ale wtedy zobaczyłem coś, co zmieniło wszystko. Zobaczyłem projekcję ludzi, których Bóg kochał. Widok pani pracującej w sklepie, mężczyzny w garniturze, chłopaka na deskorolce. Bóg powiedział, że ich wszystkich kocha. Zrozumiałem wtedy, że Jego miłość nie ma granic, że kocha każdego, niezależnie od tego, kim jest czy jaki ma status społeczny. Bóg powiedział mi, że pójdzie na koniec świata, żeby każdy mógł być z Nim. Zapytałem Go, co mam zrobić, kiedy wrócę na ziemię, żeby ludzie nie myśleli, że zwariowałem. Powiedział mi, żebym poszedł i powiedział wszystkim, że ich kocha. Nie widziałem go, ale czułem, jak mnie obserwuje, jakbym był w najbezpieczniejszym miejscu na świecie. Jego uścisk był silny i pełen miłości, a ja nie chciałem, by mnie puścił. Był w nim tak niesamowity spokój, jakby obejmował mnie z troską większą niż ktokolwiek wcześniej. Była to miłość, której nigdy nie doświadczyłem w swoim życiu. W pewnym momencie znalazłem się w powietrzu, patrząc na chmury. Widziałem anioły, a dwoje z nich wydawali się znajomi, jakbym ich znał całe życie, choć nigdy wcześniej ich nie widziałem. Wtedy zrozumiałem, że jestem w obecności czegoś świętego, czegoś, czego nie mogłem pojąć. Patrzyłem na wszystko wokół mnie i wszystko było tak wyraźne. Po mojej lewej stronie stała postać, którą trudno było zobaczyć. Nie przyglądałem się dokładnie, bo światło bijące od niej było zbyt jasne, niemal jak słońce. Z kolei po prawej stronie widziałem mężczyznę z kręconymi brązowymi włosami. Ten mężczyzna mówił do mnie: masz jeszcze tak wiele do zrobienia dla tak wielu ludzi.
Spojrzałem w dół i zobaczyłem swoje ciało leżące na ziemi. Zobaczyłem mojego przyjaciela, z którym byłem, oraz nadjeżdżającą karetkę pogotowia. Czułem wtedy ogromną potrzebę powrotu na ziemię. Ten po mojej lewej stronie wydawał się sfrustrowany, niemalże zirytowany, jakby pytał, czy na pewno chcesz wrócić? Nie był jednak zły na mnie, tylko na to, co mi się przydarzyło w życiu. To była moja szansa, by powiedzieć, nie wracam tam. Ale z jakiegoś powodu poczułem odpowiedzialność, może nawet chęć powrotu. Powiedziałem, dobrze, wracam. I wtedy w mgnieniu oka obudziłem się 2 dni później w szpitalu. Lekarze nazwali to cudem. Myśleli, że nie przeżyję. Powiedzieli, że miałem wiele krwotoków i byli pewni, że mnie już nie ma. Wypisano mnie ze szpitala, ale byłem tak słaby, że potrzebowałem wózka inwalidzkiego. Pamiętam, że spojrzałem w niebo. Było piękne, czyste, z widokiem na góry i horyzont, a słońce świeciło idealnie. Wiedziałem wtedy, że jest coś dobrego na świecie, że Bóg naprawdę istnieje, Bóg kochający i opiekuńczy. Nigdy więcej nie bałem się śmierci. To doświadczenie wszystko zmieniło. To, co przeszedłem, zmieniło nie tylko moje spojrzenie na śmierć, ale i na życie. Zmieniłem karierę. Zacząłem pracować z chorymi i potrzebującymi dziećmi. Czułem, że te dzieci są w jakiś sposób bliżej Boga niż inni ludzie. Odebranie sobie życia to realny problem, ale wielu ludzi nie ma takiego doświadczenia, jakie ja miałem. Gdybym nie przeżył tego, co przeżyłem, pewnie byłbym jedną z zagubionych dusz. Miałem jednak szczęście wrócić i mogę teraz powiedzieć każdemu, kto ma myśli o odebraniu sobie życia. Bóg cię kocha. Jest ktoś na świecie, kto cię kocha. Musisz tylko otworzyć usta i poprosić o pomoc. To, że się wstydzisz, nie znaczy, że nie ma ludzi, którzy ci pomogą. Wiele osób zmagających się z takimi myślami nie mówi o tym, co czuje. Właśnie dlatego często się poddają. Chcę powiedzieć wszystkim, ktoś się o was troszczy. Nie wstydźcie się prosić o pomoc. Mówię zawsze.
Jeśli zmienisz swoje myśli, możesz zmienić swoje życie. Zmień to, co czujesz wobec siebie, a zobaczysz, jak wszystko wokół się zmienia. Pamiętaj, że to, co przeżywasz, jest ważne. Twoje uczucia, myśli i ból są prawdziwe i zasługujesz na to, by zostać usłyszanym. W życiu każdej osoby zdarzają się momenty ciemności, ale nie jesteś w tej ciemności sam. Nawet wtedy, gdy czujesz się opuszczony, gdy wydaje ci się, że nikt nie rozumie tego, przez co przechodzisz. Bóg jest blisko, Bóg widzi twoje cierpienie, zna twoje serce i kocha cię bezwarunkowo. Nawet wtedy, gdy czujesz, że nie zasługujesz na miłość. Twoje zdrowie psychiczne jest tak samo ważne jak zdrowie fizyczne. Zasługujesz na spokój i szczęście. To, co czujesz teraz, to nie jest twoja wina. Twoje emocje są prawdziwe i zasługują na uwagę. Każdy z nas zmaga się z trudnościami, a niektóre z nich wydają się zbyt ciężkie do zniesienia. Ale nie musisz tego dźwigać sam. Czasem najlepszym krokiem, jaki możesz zrobić, jest wyciągnięcie ręki po pomoc. To nie jest oznaka słabości. To akt odwagi. Bóg stworzył nas z miłością i każda osoba, ty, ja, wszyscy, jest cenna w Jego oczach. Nie ma takiej sytuacji, z której nie można się podnieść. Nie ma takiej ciemności, której światło nie może rozproszyć. W twoim sercu jest miejsce na uzdrowienie i spokój. Choć może teraz tego nie widzisz, musisz wierzyć, że jest nadzieja, nawet w najgorszych momentach. Twoje życie ma sens, twoje istnienie ma wartość, nawet gdy czujesz, że jesteś zagubiony. Bóg widzi w tobie coś pięknego i niezwykłego. Może wydaje ci się, że nie jesteś wystarczająco dobry, że inni są lepsi, silniejsi, bardziej szczęśliwi. Ale prawda jest taka, że każdy z nas nosi swoje własne zmagania i to, że teraz przechodzisz przez trudny okres, nie oznacza, że tak będzie zawsze. Czasem musisz przejść przez najciemniejsze chwile, żeby odkryć, jak bardzo jesteś silny. Nie jesteś sam. Są ludzie, którzy chcą ci pomóc. Są ludzie, którzy cię kochają, nawet jeśli tego teraz nie widzisz. To, że jesteś tutaj, że słyszysz te słowa, oznacza, że jesteś wystarczająco silny, by szukać nadziei. I wiedz, że nadzieja istnieje.
Może nie widać jej teraz, ale jest blisko. Zasługujesz na to, żeby być szczęśliwym. Zasługujesz na miłość, na wsparcie i na to, żeby ktoś cię zrozumiał. Bóg już cię kocha, zawsze kochał i zawsze będzie kochał, bez względu na wszystko. Jesteś Jego dzieckiem i nic, co zrobisz, nie zmieni tej miłości. Kiedy przyjdą trudne chwile, kiedy myśli będą cię przytłaczać, pamiętaj, że Bóg jest z tobą. Czasem nie daje nam łatwych odpowiedzi, ale zawsze daje nam swoją obecność. Jesteś tu z jakiegoś powodu, masz swoje miejsce na świecie, nawet jeśli teraz nie wiesz, co to jest. Bóg to wie. Pozwól sobie uwierzyć w to, że jesteś wystarczający taki, jaki jesteś. Jesteś kochany, a twoje życie ma wartość. I jeśli czujesz się zagubiony, wiedz, że nie musisz radzić sobie z tym wszystkim sam. Otwórz się na pomoc. Rozmawiaj o swoich uczuciach. Wiem, że to może być trudne, ale to pierwszy krok do uzdrowienia. Twoje życie jest ważne. Ty jesteś ważny. Nigdy o tym nie zapominaj. Amen.